Z numerem osiemnastym Przemysław Żemła, z numerem piątym
Trzynasta kolejka ligowa to domowy pojedynek naszego zespołu ze Źródłem Kromołów. Choć nasi rywale okupują dolne rejony tabeli, to z całą pewnością wiedzieliśmy, iż pojedynek ten nie będzie należał do łatwych. Źródło ma swoje problemy, jednak ma w swoich szeregach kilku doświadczonych graczy, którzy są w stanie sprawiać problemy zespołom z czołówki.
Przywitamy brawami i reprezentantami postanowił zakończyć przygodę na zielonej murawie, także myślę, że zasłużenie dziękujemy mu za wieloletnie reprezentowanie naszych barw klubowych.
Przed samym spotkaniem mają miejsce dwie miłe okoliczności. Najpierw za wieloletnie reprezentowanie naszego klubu w przeszłości okolicznościowa koszulka wręczona zostaje Pawłowi Hajdukowi.
Myślę, że możemy powtórzyć te brawa jeszcze raz.
A chwilę potem prezentujemy naszego nowego sponsora, firmę Bizit, która w dużym skrócie zajmuje się marketingiem internetowym.
Rosła, także witamy serdecznie firmę Visit, firmę wspierającą, sponsorującą nasz klub. Przedstawicielowi firmy wręczamy pamiątkową koszulkę, a koszulka Grzegorzowi Kubiści oraz przedstawicielowi firmy Visit S A.
Wracamy jednak na boisko i zobaczmy skład desygnowany do gry przez trenera Damiana Ostrowskiego.
A za chwilę początek.
W bramce z jedynką Artur Tomanek, w obronie dziewięćdziesiąt dziewięć Seweryn Gancarczyk, czwórką Maciej Stachoń, dwadzieścia to Krzysztof Renner, a osiemnaście Przemysław Żemła. W pomocy z siódemką Dariusz Kubacki, dziesięć to kapitan Dawid Bremer, z dziewiątką zagra Dawid Solik, numer pięć to Szymon Nowak, a jedenaście Jakub Rzepa. W ataku świeżo upieczony wicemistrz świata, czyli Marcin Rosiński z numerem dwudziestym trzecim. Na naszych rywali ruszamy dosłownie od pierwszych sekund. Już w pierwszej minucie mamy sytuację stuprocentową, kiedy sam na sam wychodzi Rosiński, jednak bramkarz broni jego strzał, wybijając piłkę na róg. Egzekwuje go Gancarczyk wprost na głowę Rennera, który uderza minimalnie obok bramki. Piłkę dotyka jeszcze któryś z obrońców Źródła i z drugiego narożnika dorzuca Rosiński. Znowu na głowę dostaje piłkę Renner, lecz tym razem piłka szybuje wysoko nad bramką. W trzynastej minucie miękką piłkę za linię obrony rzuca Żemła. Klatką kierunkowo w polu karnym przyjmuje Colik, ale niestety jego strzał jest zbyt słaby i pada łupem Szczepanka.
W minucie dwudziestej z kontrą wychodzą goście i po długiej piłce w pole karne wychodzi Radosz, ale na raty jego strzał powstrzymuje Artur Tomanek. sto dwadzieścia sekund później z rzutu wolnego ładnie przymierzył Seweryn Gancarczyk, ale doskonałą interwencją popisał się bramkarz gości i przerzucił piłkę nad poprzeczką. Ostatnie dwadzieścia minut to spora przewaga Podlesianki, jednak nasze ataki były mało wyrafinowane i rozbijały się o dosyć szczelną kromołowską defensywę. Kapitalną okazję mamy w czterdziestej dziewiątej minucie. Z boku dośrodkowuje Gancarczyk, głową w tył zgrywa Rzepa, a do piłki w polu karnym dopada Rosiński, którego potężny strzał paruje przed siebie Szczepanek. Do dobitki dochodzi Kubacki, ale jego uderzenie przechodzi minimalnie obok słupka. W sześćdziesiątej piątej minucie dynamiczną akcję przeprowadza Rosiński, dogrywa przed pole karne do Rzepy, a nasz napastnik uderza lewą nogą niewiele obok prawego słupka bramki Źródła.
Strzelał Jakub Rzepa.
W sześćdziesiątej ósmej minucie tworzymy płynną akcję prawą stroną. Klepkę z Rosińskim wymienia Kubacki i posyła prostopadłą piłkę do Dawida Solika, który z zimną krwią pokonuje w sytuacji sam na sam bramkarza i wyprowadza nasz zespół na prowadzenie. Niecałe dwie minuty później z rzutu rożnego dośrodkowuje Rosiński, a zamykający akcję na dalszym słupku Krzysztof Renner ślizgiem pakuje piłkę do bramki. Mamy już dwa do zera. W osiemdziesiątej drugiej minucie dokładny przerzut przez szerokość boiska wykonuje Gancarczyk, piłkę na prawym skrzydle przejmuje Kubacki i ostro dośrodkowuje do Rosińskiego, który uprzedza obrońcę i pakuje piłkę do bramki. Niestety sędzia dopatrzył się w tej sytuacji spalonego. W osiemdziesiątej piątej minucie Tomanek wyłapuje piłkę i dokładnym zagraniem uruchamia wybiegającego z własnej połowy Rosińskiego. Ten dogrywa wzdłuż pola karnego do Jakuba Rzepy, który przyjmuje piłkę i strzałem w długi róg nie daje szans rozpaczliwie interweniującemu Szczepankowi. Prowadzimy już trzy do zera. W ostatniej sekundzie spotkania mogliśmy podwyższyć prowadzenie, ale strzał Rosińskiego po długim zagraniu Rennera przyjął na głowę jeden z obrońców.
Mecz kończy się pewnym i zasłużonym zwycięstwem naszego zespołu.
Dzisiejszy Krzysztof Renner oraz w osiemdziesiątej minucie Jakub Rzepła.
Trzeba również przyznać, że Źródło postawiło poprzeczkę dosyć wysoko i by je odnieść, musieliśmy się jednak troszkę napracować.
Pokonujemy drużynę Źródło trzy do zera. Dopisujemy sobie kolejne trzy punkty. Ja ze swojej strony serdecznie Państwa zapraszam w przyszłą sobotę na odwiedzenie stadionu w Imielinie przy ulicy Hallera. Tam po godzinie czternastej rozegramy.
To najważniejsze trzy punkty, nie było to dobre wykona- nie, nie był to dobry mecz w naszym wykonaniu, no ale trzy punkty zostają w domu, my się cieszymy.
Z drugiej strony sztuką jest wygrać mecz, w którym nic nie idzie.
Znaczy sztuką jest na pewno dużo mamy materiału do analizy, spotkanie słabsze w naszym wykonaniu. Przeciwnik tak naprawdę no nie stworzył sobie jakiejś stuprocentowej sytuacji, a my to, co mieliśmy, to albo w pierwszej połowie było przestrzelone, albo nie do końca dobrze zagrane, także no mamy na pewno dużo do analizy.
Z czego to wynika, że z mocniejszym rywalem potrafimy zagrać fajną piłę, przyjeżdża teoretycznie słabszy rywal i coś siada?
Właśnie, chyba tylko teoretycznie, bo tak naprawdę Źródło, oprócz tego, że w ofensywie może nie zagrało dobrego spotkania, to w defensywie naprawdę byli bardzo dobrze zorganizowani. Z czego to wynika? Ja myślę, że to jest materiał do nas do analizy.
W pierwszej połowie szczególnie graliśmy pod słońce i, i rzeczywiście trudno było zgarniać nam te pierwsze piłki, które leciały wysoko, ale w drugiej, w drugiej połowie zamknęliśmy ten mecz trzy zero, także jedziemy dalej.
Ale czy nie było takiego podświadomego sobie dopisywania trzech punktów przed meczem i co potem paraliżowało?
Nie, oczywiście nie, nie lekceważymy żadnego przeciwnika. Od początku staraliśmy się realizować cele, które założyliśmy sobie. Nie wychodziło nam do końca w pierwszej połowie, jednak udało się zrealizować w drugiej i mamy trzy punkty. Zostają w domu.
Od początku mieliśmy ten mecz pod kontrolą, chociaż rywal postawił dosyć, dosyć trudne warunki. W pierwszej połowie nawet mieli gdzieś dwie po kontrach dwie dobre sytuacje, no ale przetrzymaliśmy to, yy, graliśmy cierpliwie przede wszystkim, yy, rywal gdzieś opadał z sił, no myślę, że te bramki były kwestią czasu i dopięliśmy swego.
Zgodzisz się z twierdzeniem, że najtrudniej do pierwszej bramki?
No, najczęściej tak jest, że ta pierwsza bramka gdzieś yy, uspokaja troszkę, yy, drużyna czuje się pewniej. I tak było dzisiaj też.
Ja ze swojej strony serdecznie Państwa zapraszam w przyszłą sobotę na odwiedzenie stadionu w Imielinie przy ulicy Hallera.
Niestety po raz kolejny i miejmy nadzieję ostatni, występujemy znacząco osłabieni. Brakowało tym razem naszego najlepszego snajpera Radosława Kaczmarczyka, strzelca bramki w ostatnim spotkaniu przeciwko Zagłębiu Sosnowiec Adama Zająca oraz podstawowych defensorów Marcina Widenki i Marcina Nawrota.
Tam po godzinie czternastej rozegramy spotkanie.
Ostatni z nich, choć lekko kontuzjowany, to zasiadł awaryjnie na ławce rezerwowych. Z powodu lekkiego urazu wypadł również drugi bramkarz Paweł Świętek, którego na dzisiejszym meczu zastąpił młody Oskar Wróbel. Kolejny mecz zagramy w sobotę, a naszym rywalem w wyjazdowym spotkaniu będzie Pogoń Imielin.
Od razu!